Cześć kochani, witajcie. Pokażę Wam dzisiaj, jak planuję swoją kompozycję wpisu do albumu, a przy okazji pokażę Wam też, co znajduje się w kicie do Pocket Scrapbookingu na luty od Citrus Twist Kits, więc jeśli Was to interesuje, to zapraszam serdecznie do oglądania. Tak jak widzicie, przygotowałam już sobie zawczasu zdjęcia i koszulki. Mam dwie koszulki o takim samym układzie i to jest takie odbicie lustrzane. Tutaj już wsadziłam dwa zdjęcia takie większe, 10 na 15 cm. No i tutaj są też małe. Starałam się, żeby po prostu kolory tych zdjęć były utrzymane w podobnym stylu. Tutaj frytki mi pasowały do ceglanej ściany. I jeszcze zrobiłam coś takiego, że zdjęcia z Instagrama w tym miesiącu, w tym tygodniu, sorry, wydrukowałam sobie tak, żeby wyglądały troszeczkę jak małe polaroidy. Dobra, i teraz tak, co musimy zrobić, co jest takim moim pierwszym krokiem, gdy już zdecyduję, gdzie znajdują się zdjęcia, to wypełnienie wszystkich wolnych miejsc w koszulce. I tak jak mówiłam, będę korzystać z kitu do Pocket Scrapbookingu od Citrus Twist Kits. I tak jak widzicie, w kicie znajdują się karty. Jest cała taka mała torebeczka kart w tym mniejszym formacie i dwie duże. Karty są w ogóle fajnie zrobione. W tym miesiącu mamy dwustronne karty. Z jednej strony one są takie bardzo <laughs> kolorowe, dające po oczach, bym powiedziała, a z drugiej strony są to mój ulubiony styl, czyli jasne, z jakimś małym akcentem, dodatkiem i ja się będę trzymała tej drugiej strony. I tak sobie myślę, o, mogę je po prostu tak jakoś położyć i wypełnić te dwie kieszonki na duże zdjęcia po przekątnej. No i teraz jest cały zestaw tych małych kart. Ich tu jest całkiem sporo. No i też są zawsze jakieś z wzorem, albo takie po prostu z kratkami w różnych kolorach, tęcze. Ta jest fajna do zapisków, może zostać. Ta taka różowa to mi nie za bardzo pasuje. Turkus? Może. Więc tak jak widzicie, ja zawsze na początku te karty przeglądam i sobie wybieram tak naprawdę, co mi w danym tygodniu może pasować do kolorów zdjęć, do tego schematu, który sobie jakoś tam wymyśliłam. I ci z Was, którzy śledzą kanał, bloga, znają mój album trochę, to wiedzą, że ja lubię, jak jest tak jasno i przejrzyście. Więc mimo, że na przykład taki pomarańcz pasowałby, no to on się nie wpisuje za bardzo w estetykę albumu. Podlinkuję Wam post na dole o stronie tytułowej i o tym, jakie są moje założenia w tym roku co do albumu, także możecie sobie tam przeczytać. Więc ja takie bardzo dające po oczach kolory już z założenia trochę odrzucam. A to jest fajne, Weekend Stories, a akurat te zdjęcia są z weekendu, więc mogę sobie tutaj wykorzystać. No i takie codzienne wspomnienia tu i teraz. Dobra, czyli tak, te wstępnie odkładam, nie na ten tydzień. I co stąd mogłabym wykorzystać? Tu są same linie, mogłyby w sumie być. Te są takie mocno kolorowe.
I tak, te turkusy też odłożę w tym tygodniu, żeby nie było za dużo takiego kontrastu tych frytek i ściany z turkusowym, więc to może na przyszły tydzień jakoś zostawię. Te w sumie są spoko. Ta weekendowa już mi tutaj idealnie pasuje. Nie wiem, czy tego żółtego czymś nie zasłonię, ale na razie jest ok. I teraz mamy tak. Tego nie chcę zasłaniać w sumie, bo już mogę wykorzystać sobie te linie. No i skoro tak już tutaj mam takie linie, to te, czy ja wiem, tak niekoniecznie, więc może... No i super. I pasują też kolory. To zdjęcie jest takie trochę beżowo-kremowo-brązowe. Tutaj też jest w takich kolorach. I tylko teraz tak myślę, co z tym rombem zrobić. Bo ewentualnie mogę jeszcze dociąć jakiś papier i zobaczymy zaraz, co jest w papierach tych małych. W tym miesiącu Citrus Twist Kit też, w ogóle w każdym zestawie do Pocket Scrapbookingu są też papiery. One są takie małe, wielkości 15 na 15 cm, więc do albumu są tak naprawdę idealne. No i tutaj też są trochę kolorowe. Dobra, może niekoniecznie. Ale widzę też, że jest coś jasnego, więc może ewentualnie mogę sobie przyciąć któryś z tych papierów tutaj. Ten szary mi zrobi taką ciemną plamę. Żółto-niebieski niby miałby sens, ale nie. Ten jest fajny, jest takim wzorkiem, niby to wygląda trochę jak albo różyczki, albo sukulenty oglądane od góry, więc może po prostu go tutaj wpakuję. To czekajcie, ja go sobie przytnę w międzyczasie. I mam już ten papier w sukulenty niby przycięty. I co? No i wygląda to całkiem fajnie. I teraz pora na dodatki, czyli w sumie to, co tygryski lubią najbardziej chyba. Co my tu mamy w tym miesiącu? Pokażę Wam tak szybko, bo co miesiąc oczywiście kity są inne i są w nich inne dodatki, ale zawsze jest taki stały element, czyli karta, z której można sobie samemu powycinać drobiazgi, jakieś słowa i poprzyklejać jak naklejki. To jest bardzo fajny pomysł. Poza tym w tym miesiącu, co to jest? Takie słowa. One są napisane po angielsku i są zrobione na bardzo fajnym papierze, bo to jest papier taki trochę jak blok akwarelowy, także jeśli lubicie takie artystyczne efekty, to zawsze można to pomalować czy popryskać jakimiś mgiełkami i sobie porobić takie fajne tytuły. Ale to chyba nie w tym miesiącu dla mnie, nie w tym tygodniu. I co? I są naklejki. I te naklejki są w sumie strasznie fajne. One też są zaprojektowane specjalnie dla Citrus Twist Kits i dostają je tylko osoby subskrybujące zestawy. No i tu zawsze są jakieś większe naklejki z napisami i... <laughs> A taka wełna jest fajna w ogóle. I poza naklejkami z napisami są takie malutkie strzałki, jakieś gwiazdki. No to zawsze gdzieś można sobie fajnie poprzyklejać.
Jest taka torebeczka z zestawem kształtów powycinanych i powypalanych w korku. I one w ogóle są śliczne i naprawdę dużo widać, są takie bardzo precyzyjnie wypalone te napisy. Więc jeśli ktoś lubi takie klimaty trochę rustykalne, trochę boho, to może się coś takiego spodobać. I co? I alfabet. I co to za alfabet? Taki, co tu mamy? Mamy wielkie i małe litery i one wszystkie są zrobione, nie wiem, czy to widać na filmie, ale z takiej, a widać, fajnie, z takiej holograficznej folii, więc fajnie odbija światło i się mieni. No i na koniec jest zestaw dodatków, takich ozdobnych, tutaj kilka wyciągnę, nie chcę zrobić bałaganu. Takich ozdobnych, już powycinanych, które można właśnie gdzieś sobie poprzykładać, poprzyklejać. I jest jakiś, one w ogóle są ozdobione brokatem jeszcze, fajnie. Napisy, kwiaty. No, kwiaty fajne, bo w sumie tak mam tulipany, to może kwiaty też jakieś? A listki, także można całą sobie ułożyć kompozycję. No i co, jeszcze napisy, tagi, tu jakieś serducho, ale to jeszcze nie walentynkowy wpis, więc serducho sobie zostawiam. Chorągiewki, o, to też całe mieniące się brokatowe. No i tu jeszcze trochę tych kwiatków. No i tam w torebce też jeszcze było trochę rzeczy, więc tak jak możecie zobaczyć teraz, wykorzystując po prostu karty z kitu i bardzo, bardzo neutralne, jasne karty, to jest taka jedyna trochę bardziej szalona z jakimś wzorem, udało mi się stworzyć bazę całego wpisu. I teraz to jest trochę tak, ta baza to jest jak czyste płótno, na niej może się tyle jeszcze zadziać, tyle jeszcze można pozmieniać, że po prostu tutaj ogranicza nas tylko wyobraźnia i to, co preferujemy. No bo wiadomo, że niektórzy stwierdzą, o matko, jakie to jest puste i że tutaj trzeba jeszcze dodać strasznie dużo rzeczy, a niektórzy, i ja też jestem jedną z tych osób, wychodzą z założenia, że często mniej znaczy więcej i zamiast przeładowywać te wpisy, ja wolę zatrzymać je takie właśnie trochę lekkie i jasne. Teraz pokażę Wam jeszcze jedną sztuczkę. Nie będę dzisiaj kończyć tego wpisu, to będziecie mogli wszystko obejrzeć w takim filmie podsumowującym luty, ale pokażę Wam jedną sztuczkę, której szczegółowo też przyjrzymy się na kursie w trzecim module. A mianowicie, jak zrobić, aby właśnie aby zachować jasność takiej strony, żeby jej nie przeładować, ale przy okazji, żeby ta kompozycja sprawiała, że chce się ten wpis czytać i że się go czyta właściwie. Czyli tak jak wiecie, u nas w naszej kulturze czytamy od lewej do prawej i od góry do dołu. No i są różne sztuczki, które mogą po prostu pomóc nam, pomóc naszemu oku przejść tę ścieżkę we właściwym kierunku lub w drugą stronę możemy zrobić tak, żeby po prostu oko trochę sprowokować, żeby podążało z punktu do punktu, tak jak chcemy. No i jedną z rzeczy, którą można tutaj, jedną z sztuczek, którą można tu wykorzystać, jest to tak zwany trójkąt wizualny.
Jednym ze sposobów jest wykorzystanie koloru. I tak jak widzicie, ja tak tutaj mam tak dużo pomarańczowego, dużo niebieskiego, no i ten jeden różowy wazon i żółty, ale z żółtym zaraz się uporamy, więc na razie jakby wyobraźcie sobie, że go tam nie ma. I w kicie miałam dużo rzeczy właśnie z takimi różowymi elementami. Poza tym no to jest fajny ten różowy, mi się akurat podoba. I tak sobie pomyślałam, że tutaj mam różowy wazon, więc jakby tutaj zrobić, żeby stworzyć taki trójkąt, po którym oko osoby oglądającej, czytającej ten album mogłoby przeskoczyć, żeby po prostu ogarnąć powierzchnię całego wpisu. Więc tak, mam wycięty taki tag, kartę i kładę ją sobie tutaj. Czyli już mam pierwszy taki przykuwający oczy element różowy jest tutaj, kolejny mam tutaj i teraz tak, tutaj mogę przyczepić swoje kwiatki i tak jak widzicie, to wszystko, cała kompozycja zamyka mi się w trójkącie i ktoś, kto po prostu weźmie ten album, to oczywiście jeszcze dojdą napisy, naklejki, ale ktoś, kto weźmie do ręki ten album, widzi już taki szkielet, że jestem na tej stronie, różowe, ok, raz, dwa, trzy, z lewej do prawej, od góry do dołu. I to naprawdę pomaga i to jest jedna z takich rzeczy, które sprawiają, że cały ten album nabiera jakoś sensu. I teraz mam jeszcze te dwa serduszka i je też chciałam tutaj przyczepić i dzięki temu możecie zobaczyć, zaraz robi mi się kolejny trójkąt. Czyli mam raz, dwa. I teraz jeszcze jedna rzecz, bo tak jak mówiłam, ten żółty, on mi tutaj strasznie jakby wszystko burzy i wybija, więc znalazłam sobie taką naklejkę. O, ona jest ok. I idealnie zasłoni mi ten żółty napis. I zaraz zobaczycie, jaka to jest ogromna różnica, gdy taki jeden rozpraszający element nam znika. I znowu mamy jeden trójkąt, drugi trójkąt i z niebieskiego zrobił mi się kolejny trzeci trójkąt. I słuchajcie, to naprawdę ma bardzo dużą moc, zwłaszcza gdy ktoś dajecie komuś do ręki ten album i ktoś go przegląda od początku do końca, to naprawdę bardzo pomaga, bo jakby nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby widzieć tego typu kompozycje poukładane w kieszonkach. A zastosowanie tych trójkątów, ja się już o tym też nieraz przekonałam, sprawia, że wpisy są dużo bardziej uporządkowane. I słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Ten skończony wpis oczywiście znajdziecie w filmie podsumowującym cały luty, który pojawi się za 2 tygodnie na kanale. Dziękuję Wam bardzo za czas, który dzisiaj spędziliście ze mną. Jeśli macie jakieś pytania, koniecznie zostawcie je w komentarzach na dole i napiszcie, jak podoba Wam się ta sztuczka z trójkątem, czy zamierzacie ją wykorzystać. Jeśli film był przydatny, koniecznie dajcie mu kciuki do góry, a ja mam nadzieję, że zobaczę Was już niebawem na kursie. Pamiętajcie, że zapisy trwają, a sprzedaż kursu rusza 1 marca. Kurs będzie trwał 4 tygodnie. W całości opiera się na mailach i PDF-ach, które zostają potem dla Was, z których zawsze można się uczyć i do nich odwoływać.
I zostawię Wam na dole link do strony, gdzie możecie przeczytać wszystko o kursie. No i mam nadzieję, że do zobaczenia na blogu, na Instagramie lub na Facebooku. Trzymajcie się ciepło i jeśli Project Life to coś, co podoba Wam się i chciałybyście dowiedzieć się o tym więcej, to zapraszam Was gorąco również do grupy, która działa na Facebooku. Jest to grupa zamknięta, ale przyjmujemy chętnych i jest tam naprawdę super kreatywnie, mnóstwo kreatywnych osób dzieli się swoimi pomysłami, przemyśleniami. Podpowiadamy sobie, gdzie robić zakupy, co kupować, gdzie dzieją się jakieś promocje, gdzie szukać inspiracji, więc jest to naprawdę miejsce, w którym trzeba być, jeśli to Was interesuje. A ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!